No dobrze, koniec pracy na dziś. Tu będzie dobre miejsce na ustawienie fotoradaru. Najpierw wszystko powyjmuję. No, teraz mogę ustawić pułapkę na kierowców przekraczających prędkość. Trzeba jeszcze wyrównać. O, tak będzie dobrze. Zaraz zobaczymy, ilu kierowców jeździ za szybko.
O, fotoradar. Dzień dobry, sierżancie Overbeck.
Dzień dobry, Łukasz. Jedź ostrożnie.
Dobrze, proszę pana.
trzydzieści kilometrów na godzinę. Wygląda na to, że dziś na drodze są tylko rolnicy. No, w końcu komuś się spieszy. O, fotoradar. Do licha zauważył mnie. Kolejny nudny dzień. O rety, a gdzie jest Porsche? Chciałem zgłosić, że skradziono nasze wyścigowe Porsche. No cóż, nie udało mi się dzisiaj nikogo złapać. Trzeba się stąd zbierać. Przecież muszę jeszcze podjechać do przedszkola. Tak, sierżant Overbeck z tej strony.
Zgłoszono kradzież wyścigowego Porsche. Jeśli je zobaczysz.
Dobrze, właśnie miałem stąd odjechać. Wszystko już spakowałem. Zaraz, zaczekaj. To był chyba on. Rozpoczynam pościg. O nie, gliny.
Do licha! Co za... No nie! Uciekł! Jak ja się stąd teraz wydostanę? Sierżancie Overbeck, co pan tu robi? Ścigam złodzieja. Możesz mnie stąd wyciągnąć? Oczywiście. Dobrze, że traktory tak często tędy przejeżdżają. Ustawię znak ostrzegawczy na drodze. Niestety złodziej uciekł. Nie, nic mi nie jest. Możecie przejąć ode mnie tę sprawę? Muszę jechać do przedszkola. Wielkie dzięki, Janku. Całe szczęście, że tędy przejeżdżałeś. Nie ma za co. Powodzenia w łapaniu złodzieja. Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzieci.
Tatuś, tatuś!
Przepraszam, że musieliście czekać, ale goniłem złodzieja samochodów.
Nic nie szkodzi.
Co teraz będziemy robić?
Pani Fischer mówi, że uczycie się teraz znaków drogowych.
Tak!
Dzisiaj poznacie niektóre z nich. Przywiozłem je ze sobą. Oto pierwszy znak. Czy ktoś wie, co on oznacza?
Ja! Ten znak to roboty drogowe.
To prawda, a dokładniej, uwaga, roboty drogowe. Jeśli zobaczycie na drodze ten znak, to znaczy, że trzeba jechać powoli i bardzo ostrożnie. Przypuszczam, że ten znak wszyscy znacie.
To znak stopu!
I co należy zrobić, gdy się go zobaczy?
Zatrzymać się!
Świetnie! Sporo już wiecie. Co my tu jeszcze mamy? Czy ktoś z was potrafi już jeździć na rowerze? Albo na trójkołowym rowerku?
Tak!
W takim razie ten znak jest dla was ważny, gdyż oznacza on ścieżkę rowerową. Chodźcie teraz ze mną na drogę. To jest przejście dla pieszych. W tym miejscu możecie bezpiecznie przejść przez ulicę. A ten znak mówi kierowcom, że muszą popatrzeć, czy ktoś nie zamierza przejść przez ulicę. Niestety nie wszyscy kierowcy zatrzymują się, widząc ten znak. Dlatego zawsze musicie poczekać i zobaczyć, czy samochód się zatrzyma, zanim wejdziecie na pasy. O, telefon, przepraszam. Tak, sierżant Overbeck z tej strony. Ulica Główna Playmobil. Tak, właśnie przy niej stoję. Obok przedszkola. Okej, złapię go. Dzieci, mamy tutaj prawdziwą akcję policyjną. Wejdźcie szybciutko do środka.
Szybko, dzieci, szybko!
Tato, tato!
Chłopcy, idźcie z innymi dziećmi. Muszę zakończyć pościg za złodziejem samochodów. Zaczekaj no.
Co on robi? Co ma w ręce?
To kolczatka na drogę.
No, nadjeżdża.
Rozciągnął ją na drodze. Ale ostra.
Tak, jeśli kierowca na nią najedzie, przebije opony i nie będzie mógł dalej jechać. Wejdźcie do środka, dzieci.
O kurczę, co on wyprawia? Co nie do wiary.
Złodziej został zatrzymany. Samochód się przewrócił, ale kierowca wyszedł z tego cało.
Jesteś aresztowany za kradzież, przekroczenie prędkości i nieostrożną jazdę.
Ależ mamy ekscytujący poranek.
Zabierzcie go na posterunek. Ja się zajmę Porsche. Najlepiej zajmę się tym osobiście. No jak tam, dzieci, nic wam nie jest?
Wszystko w porządku. Jeszcze nigdy nie miałam takiej ekscytującej lekcji na temat przepisów drogowych.
Z pewnością. Wkrótce odwiedzę was ponownie i dokończymy lekcję tam, gdzie nam przerwano. A teraz muszę zająć się skradzionym Porsche.
Do widzenia.
Do widzenia!
Nie do wiary, Porsche nawet nie zostało draśnięte. Zawsze marzyłem o tym, żeby przewieźć się takim wyścigowym samochodem. Tylko spójrzcie na te opony!